Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na spotkaniu z żołnierzem Legionu Polskiego, Mirosławem. Przyjęliśmy, że będziemy do niego mówić Mirek. Ja uważam, że to jest taki nasz Kmicic. Także trudno, trudno tutaj, proszę Państwa, mówić o nazwiskach. Musimy z oczywistych względów używać pseudonimów. Mówimy o żołnierzu, który wrócił z frontu z Ukrainy po kontuzji, jest troszkę w Polsce i wraca na front. Chcielibyśmy...
No i później trafiłem na front. Walczyłem pod Awdijewką, walczyłem pod Piskami, walczyłem o Perwomajskie. Byłem dwukrotnie ranny, raz lekko, raz dosyć poważnie. Potem tak, raz w rękę plus dwa, dwa razy kamizelkę kuloodporną z A K, a drugim razem po prostu rakieta uderzyła w nasze pozycje.
Czyli raz w rękę, to lekko, a i co, odłamki poszły pod hełm.
Dokładnie tak. Pęknięta szczęka, pęknięta czaszka, odłamek z tyłu w czaszce wbity, plus szwy na brodzie.
Także przywieźliśmy Mirka z, ze szpitala z Kijowa. Jak? Czyli co, P K, kałachy, a ty grota, tak?
Ja miałem grota, tak.
A dlaczego grota? Jak to się stało, że wyjątkowo w tej jednostce, w tej, w tej brygadzie miałeś grotę?
Bo ja się uparłem, że chcę grota. Nie chcę A K, bo mi nie służy A K. Nie lubię tej broni. Dla mnie to jest kupa szmelcu. I...
No i dowiedziałeś się, że są te polskie groty i dlatego, dlatego poprosiłeś i dostałeś go.
Tak.
Czyli nam dzisiaj też o nim opowiesz. No dobrze.
Rosjanie, jak siedzieliśmy na pozycji, to jak zaczynali, zaczynali strzelać do nas tak z artylerii od szóstej rano, kończyli o dwudziestej przeważnie. Ciągły ogień. Nie było takiego momentu, żeby przestawali strzelać. Pociski spadały od pozycji tak piętnaście dwadzieścia metrów. A jak kończyli ostrzał z artylerii, nadlatywały drony. I były non-stop nad pozycją.
A jak wasze drony? Czy był okres, że była przewaga strony ukraińskiej?
Nigdy.
Nie. Czyli, czyli Rosjanie mają więcej sprzętu i amunicji.
Hmm. Dokładnie.
A jak z jedzeniem?
To zależy. Na jednostce jedzenie u nas było przynajmniej, no bo w jednostce specjalnej było jedzenie bardzo dobre, a na pozycjach to wiadomo, albo racje żywnościowe. Jeżeli była krótka misja, tam czterdzieści osiem godzin, to brało się tylko jakieś batoniki energetyczne, żeby się nie obciążać. Bo i tak się wychodziło, miałeś na sobie pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilogramów ładunku. Ja na każdą misję brałem dwadzieścia magazynków do grota i dwanaście granatów. dwanaście F jeden, dwanaście termo, termobarycznych.
To już masz obciążenia duże. Bierzesz plecak, minimum trzy litry wody.
Co jeszcze? Może jakiś przykład akcji? Miałeś taką akcję, po której byłeś ranny właśnie, próba odbicia, uwolnienia Ukraińców.
Tak, poszliśmy uwolnić Ukraińców. Chłopaki siedzieli porozbierani praktycznie, nawet mieli buty i skarpety zdjęte w samych podkoszulkach, a to była zima. Byli już praktycznie fioletowi z zimna. Weszliśmy wtedy na pozycję, w dwóch. Weszliśmy na pozycję, zaczęliśmy im rozcinać, bo mieli ręce opaskami pospinane, nogi opaskami pospinane. Zaczęli, zaczęliśmy im to rozcinać. No i wtedy coś przyleciało i obudziłem się w Kijowie w karetce.